Tradycyjnie, jak co tydzień, witam Państwa Robert Dzięba w naszej audycji historycznej. Kłaniam się wszystkim radiosłuchaczom i telewidzom. Gdybym chciał Państwu powiedzieć, wyobraźmy sobie, że jesteśmy w średniowieczu, to no cóż, zabrzmiałoby, przynajmniej w tej części Śródmieścia, trochę komicznie, biorąc pod uwagę tutejszą zabudowę i biorąc pod uwagę zachowaną architekturę. A jednak, proszę Państwa, możemy spróbować sobie wyobrazić, że jesteśmy w średniowieczu. Nie jest to za specjalnie trudne, biorąc pod uwagę fakt, że zachował się ważny zabytek średniowieczny tutaj w Kołobrzegu, a jest nią, było nie było, Baszta Prochowa. Ostatnio, proszę Państwa, było sporo o średniowieczu, więc dzisiaj o tym średniowieczu będzie nieco więcej. Dlatego, że Baszta Prochowa jest najciekawszym zabytkiem fortyfikacyjnym średniowiecznego zabytkowego miasta. Dzisiaj może nie wygląda najlepiej tak, jak patrzę na nią. Mogłoby wyglądać to wszystko o wiele, wiele lepiej. Niemniej jednak, no cóż, mamy to, na co zasłużyliśmy i do czego przez lata sami doprowadziliśmy. Ale nie o czasach współczesnych, tylko jak powiedziałem, proszę Państwa, przenieśmy się do okresu średniowiecza. Jest okres wakacyjny, więc czas na wycieczki, więc ja również Państwa na takie wycieczki chciałem zaprosić i udało mi się dostać klucze. Dzięki uprzejmości pani prezydent, a także dzień dobry pani, także pracowników. Witam właśnie wszystkich fanów, którzy czasami spotykają mnie, gdy robimy różne rzeczy na ulicach. I proszę Państwa, zobaczmy. Jest. O. I już jesteśmy wewnątrz. Dawno, dawno tu nikogo nie było. I możemy pozwiedzać. Proszę Państwa, co możemy w ogóle powiedzieć o tym zabytku, bo nie ukrywajmy, że jednak coś tam powiedzieć możemy. Przede wszystkim jest to zabytek wykonany na planie kwadratu, podpiwniczony, posiadający trzy kondygnacje. Całość oczywiście wykonana z czerwonego.
Tradycyjnie, jak co tydzień, wita Państwa Robert Dzięba w naszej audycji historycznej. Kłaniam się wszystkim radiosłuchaczom i telewidzom. Gdybym chciał Państwu powiedzieć, wyobraźmy sobie, że jesteśmy w średniowieczu, to no cóż, zabrzmiałoby przynajmniej w tej części Śródmieścia trochę komicznie, biorąc pod uwagę tutejszą zabudowę i biorąc pod uwagę zachowaną architekturę. A jednak, proszę Państwa, możemy spróbować sobie wyobrazić, że jesteśmy w średniowieczu. Nie jest to za specjalnie trudne, biorąc pod uwagę fakt, że zachował się ważny zabytek średniowieczny tutaj w Kołobrzegu, a jest nią, było nie było, Baszta Prochowa. Ostatnio, proszę Państwa, było sporo o średniowieczu, więc dzisiaj o tym średniowieczu będzie nieco więcej. Dlatego, że Baszta Prochowa jest najciekawszym zabytkiem fortyfikacyjnym średniowiecznego zabytkowego miasta. Dzisiaj może nie wygląda najlepiej tak, jak patrzę na nią. Mogłoby wyglądać to wszystko o wiele, wiele lepiej. Niemniej jednak, no cóż, mamy to, na co zasłużyliśmy i do czego przez lata sami doprowadziliśmy. Ale nie o czasach współczesnych, tylko jak powiedziałem, proszę Państwa, przenieśmy się do okresu średniowiecza. Jest okres wakacyjny, więc czas na wycieczki, więc ja również Państwa na takie wycieczki chciałem zaprosić i udało mi się dostać klucze. Dzięki uprzejmości pani prezydent, a także dzień dobry pani, także pracowników. Witam właśnie wszystkich fanów, którzy czasami spotykają mnie, gdy robimy różne rzeczy na ulicach. I proszę Państwa, zobaczmy. Jest. O. I już jesteśmy wewnątrz. Dawno, dawno tu nikogo nie było. I możemy pozwiedzać. Proszę Państwa, co możemy w ogóle powiedzieć o tym zabytku, bo nie ukrywajmy, że jednak coś tam powiedzieć możemy. Przede wszystkim jest to zabytek wykonany na planie kwadratu, podpiwniczony, posiadający trzy kondygnacje. Całość oczywiście wykonana z czerwonej cegły gotyckiej, kryta czerwoną dachówką, zaopatrzona w 5 lizen, w których są okna, część przeszklona, z których można wypatrywać na zewnątrz, a także dzięki którym do środka tutaj wpada światło. I tak oczywiście powiedziałby historyk sztuki, a my próbujemy zgłębić tę historię, proszę Państwa, trochę bardziej. Dlaczego? Dlatego, że Baszta Prochowa jest jedynym zabytkiem fortyfikacyjnym okresu średniowiecza, który w pełni zachował się po dziś dzień. Zabytkiem XV-wiecznym, bo tego jeszcze nie powiedzieliśmy. W tym czasie Ten zabytek został zbudowany tutaj przy ulicy Przymurnej. Tak więc w ten sposób to wyglądało. Oczywiście z jednej strony mieliśmy miasto, tak jak ja tutaj przeszedłem sobie obecną ulicą Dubois, z drugiej strony był stok, był rów forteczny i oczywiście teren nieprzyjaciela, tak możemy powiedzieć. A tak naprawdę miejskie przedmieścia, które czasami niektórzy nieuprawnieni do tego przybysze wykorzystywali jako teren do oblężenia miasta. Kołobrzeg oczywiście był świetnie broniony, jak Państwu już wcześniej mówiłem, słynne hasło powietrze miejskie czyniło ich wolnymi. Pozwalał na wykreślenie wieloboku miejskiego. O, ciekawe, kto mnie odwiedza. Tak to wygląda, gdy się realizuje audycję, proszę Państwa, w ten sposób. Ludzie właśnie są chętni do tego, żeby zwiedzać te obiekty i wystarczy tylko otworzyć drzwi, aby turyści masowo zaczęli tutaj napływać. Więc proszę Państwa, wracając do samego hasła powietrze miejskie czyniło ich wolnymi, więc wał ziemny czynił ludzi wolnymi, ale to miejskie fortyfikacje czyniły ich bezpiecznymi. I to było bardzo ważne, żeby ten mur miejski zbudować, a także budowano w nim wykusze, bramy i baszty. Baszta prochowa, ta oryginalna z XV wieku, wybuchła w 1657 roku o godzinie 17 3 maja. To już mówiliśmy, jak gdyby ten problem z głowy. Zachowała się baszta więzienna, a właściwie jej ruina, na tyłach ZUS-u przy ulicy Wąskiej. No i właśnie ta baszta zwana lądową. Czy chowano tutaj, proszę Państwa, ląd? Ja mam pewne wątpliwości. Myślę, że takich baszt po prostu, które pełniły różnorakie funkcje, było więcej. A to jest baszta, która jeszcze w dodatku posiada podpiwniczenie. Ja, proszę Państwa, pozwoliłem sobie wziąć latarkę i trochę pozwiedzamy. Zapraszam Państwa na to zwiedzenie tej baszty, bo tutaj bardzo często się mówi, ale tu bez światełka się nie obędzie. Tak więc idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Gdybym był czarodziejem Gandalfem, to bym powiedział, że pozwolę sobie przyświecić bardziej. O, nawet trochę za mocno. O. I proszę Państwa, schodzimy kilka metrów w podziemia. O, trzeba uważać na głowę. Tak to wygląda dzisiaj, cały system kanalizacyjny tutaj zachowany. I widać także dużą gotycką cegłę. To jest pewnego rodzaju wizytówka tego miejsca. O, proszę bardzo, nawet zachował się fundament tutaj gdzieniegdzie kamienny. Proszę zobaczyć. Tak to wygląda ten kamień. Oczywiście strop ceglany. O, tutaj odpada cegła i tynk. Tak więc to widać w rzeczy samej. Tak wygląda ta konstrukcja wnętrza.
Tutaj mamy jakąś pompę. O, i tak się to, proszę Państwa, tutaj w tym podpiwniczeniu niewielkim wszakże. A może jednak poświecimy trochę bardziej. O, będzie to widać. O, tu, proszę Państwa, mamy okno wychodzące na zewnątrz. Tak, zachowało się. Okratowane, żeby się tutaj czasami nikt nie zadomowił. I, proszę Państwa, tak wygląda to przy ziemi. Tu niestety bardzo często podchodzi woda. Powodem tego stanu rzeczy jest fakt, że wycięto to pole okoliczne, więc no nie wygląda to najlepiej. I tu jeszcze jakieś tam. Więc jesteśmy, proszę Państwa, gdzie? Więc jesteśmy poniżej murów miejskich. I tak wyglądają te schody. I to z 2-3 metry. Pozwolimy sobie iść dalej. Tak to w środku wygląda. Tych pomieszczeń, bo ta baszta prochowa przecież służyła jako biuro, tych pomieszczeń jest więcej. I chociażby tutaj, gdzie był słynny petetek, no i mamy sejf. Sejf z kluczami. Może ktoś czegoś nie zabrał. Zawsze jak już Państwo jesteście gdzieś i są klucze, to warto się sam obsłużyć. Dobry PRL-owski sejf. I cóż tu mamy? No cóż, <laughs> klucze. <laughs> No pewnie raczej nic tu nie znajdziemy. Jest taka zasada, żeby zostawić tak, jak zostaliśmy. Proponuję pójść. Tu oczywiście mieliśmy petetek, dlatego że baszta prochowa została przekazana petetekowi. Jak wygląda ta konstrukcja? Państwo możecie to zobaczyć. To jest w całości konstrukcja drewniana. Zaopatrzona w murze specjalną konstrukcją wzmacniającą. I tak to wewsząd tutaj wyglądało, tak? Czyli mamy typową średniowieczną konstrukcję. Oczywiście ona pewnie nie jest oryginalnie średniowieczna i tutaj bym na to nie stawiał, ale całość jest drewniana. Wszystkie kondygnacje są drewniane. Baszta prochowa, proszę Państwa, dlaczego przetrwała? Baszta prochowa przetrwała dlatego, ale mamy schody, kolejne pomieszczenia, część tutaj została ich wyremontowana. Jeszcze zachowała się nawet tabliczka. I jesteśmy już na pierwszym piętrze.
Baszta Prochowa przetrwała dlatego, że część zabytków gotyckich, znaczy dla nas zabytków, a tutaj musimy powiedzieć o fortyfikacjach, dlatego gdy budowano twierdzę Kołobrzeg, po prostu wykorzystano to jako elementy na tyłach poszczególnych fortyfikacji. Tutaj akurat Baszta Prochowa znajdowała się na tyłach rawelinu Bytów. A tak wygląda, jeżeli coś się uda zobaczyć. O, a tak wygląda to na zewnątrz. Więc w tym momencie był to po prostu zwykły magazyn wykorzystywany do przechowywania różnych przedmiotów. Natomiast po wojnie trzydziestoletniej rozebrano dużą część murów miejskich i rozebrano dużą część konstrukcji poszczególnych obiektów. Przetrwały bramy, niektóre, nie wszystkie dotrwały do naszych czasów. Wykorzystywano je w różny sposób. O, i już jesteśmy na kolejnej kondygnacji. Plan kwadratu, malutkie okienka i oczywiście pęknięcia, naruszenia konstrukcji. Z zewnątrz widoczne jest to jeszcze bardziej. Ale proszę Państwa, no, jak się nie lubi, jak się nie ma czym za specjalnie pochwalić, bo chciałem powiedzieć, jak się lubi. Jak się nie ma za specjalnie czym pochwalić, a Kołobrzeg zbyt wielu tych zabytków gotyckich nie ma, no to cóż, to się lubi, co się ma. Jak się nie ma, co się lubi. No możemy i tak powiedzieć, niech będzie. Może mi trochę ta parafraza nie wyszła. Proszę Państwa, ostatnia, trzecia kondygnacja. I baszta w ten sposób przetrwała do naszych czasów i bardzo dobrze się miała. Niestety przeżyła II wojnę światową, przeżyła oblężenie w 1807 roku. Niestety dzisiaj wymaga remontu. Trwa spór o to, czy miasto dobrze, że ją kupiło, czy źle, że ją kupiło. Tutaj widać zamurowane okno, które też funkcjonowało pewnie w jakiś sposób. Dlatego, że baszta potem już przestała pełnić swoją funkcję obronną, dlatego, że nie była na froncie fortyfikacyjnym. O, wejdziemy, proszę, a nawet okno jest otwarte, wietrzenie. Proszę zobaczyć. Może nawet zobaczymy jakiś... Tego okna jeszcze nie widziałem. A co tu widać? A, tu mamy ładny widok na wieżę ciśnień. I tak to wyglądało. Tak, tutaj w kierunku ulicy Kamiennej i skrzyżowanie z Giełdową. Jak to widać na dole.
No tak to widać. Tak więc tak wygląda baszta. No i tutaj rosły sobie topole, te topole usunięto. Konsekwencją czego podchodzi woda pod basztę i podchodziła. A pod dasze. Latarka. Słychać, że mamy jakichś mieszkańców. Więc ktoś tu już zamieszkał. Konstrukcja oryginalna. Patrząc na wykonanie, powiedziałbym, że nawet zachowana przedwojenna, ale może być także częściowo konstrukcja powojenna. Dlatego, że wtedy również w Kołobrzeskiej Kolegiacie jest to dobrze widoczne, choć tam bardzo mocno używane są gwoździe tutaj do tych wszystkich łączeń, a tutaj w baszcie, proszę Państwa, ta konstrukcja jest oryginalna. Tu mamy, widać jeszcze także okna zamurowane, tak więc ta konstrukcja wyglądała inaczej. Można spróbować nawet i powiedzieć, że baszta została w jakiś tam sposób przebudowana. Tutaj widać, że ktoś jeszcze w dawnych warunkach PPOSZ, bo dzisiaj to pewnie by nie było możliwe, coś tutaj przechowywał. Tu mamy nawet wodę, więc być może te pomieszczenia, ja to proszę Państwa nie pamiętam, były używane. Tutaj widać, że nieco uszkodzona konstrukcja dachu, to wszystko jest do naprawy. No i nie budzi wątpliwości, że baszta prochowa wymaga remontu. To jest sprawa oczywista, tutaj nawet hydrant w jakiś sposób dobiegał. Tak więc było zabezpieczenie PPOSZ. Kończymy naszą wycieczkę po baszcie prochowej. Mamy tylko kwadrans na nasze spotkania z historią. Proszę Państwa, tak to wygląda. Pewnie jeszcze przez długi czas nie będzie nam dane tutaj pospacerować, pozwiedzać. To no niestety tak to jest. Zabytki kosztują, proszę Państwa. Ich remonty również. Natomiast no, trzeba liczyć na to, że te środki się znajdą i ta baszta zostanie wyremontowana. Ktoś może zapytać, co tu można zrobić, bo przecież rozmaite rzeczy tutaj znajdowały się przez wieki, bo był to obiekt o charakterze militarnym. Kto wie, być może na przykład tutaj stacjonowali bracia Kurkowi, którzy od 1400 roku bronili Kołobrzegu. Po to ta formacja była powołana. Czy tak było, to jest ciężko powiedzieć, bo w źródłach tych informacji nie mamy, ale na pewno na murach miejskich oni się znajdowali. Ja tylko przypomnę Państwu, że chociażby w tym miejscu może się znajdować, czy piętro niżej. Mogą tutaj odbywać się zajęcia, mogą odbywać się spotkania. Wada? No niestety problem związany z dostępem osób niepełnosprawnych. Ja absolutnie nie zgadzam się na wymyślanie tutaj wind panoramicznych ani innych rzeczy, dlatego że to jest niszczenie zabytku, tylko dlatego, że dostosować go do określonych potrzeb bardzo